To nagranie stanowi swoiste wprowadzenie do omawiania stylów języka. Zastanowimy się nad tym, czym właściwie jest styl oraz jakie są cechy dobrego stylu. Zastanowimy się także nad tym, w jaki sposób możemy podzielić style języka oraz jaka jest zależność stylu od sytuacji komunikacyjnej. Porozmawiamy również o nacechowaniu stylistycznym i poznamy jeszcze jedną definicję stylu. Na początek, czym właściwie jest styl języka? Styl języka jest to sposób ukształtowania wypowiedzi za pomocą doboru odpowiednich środków językowych. Dobór odpowiedniego stylu pozwala dostosować wypowiedź do sytuacji komunikacyjnej, w jakiej znajduje się nadawca i odbiorca, oraz do celu, jaki nadawca chce osiągnąć poprzez swoją wypowiedź. To znaczy mamy różne sytuacje, w których się komunikujemy i teraz w zależności od tej sytuacji, w zależności od tego, z kim rozmawiamy, powinniśmy posługiwać się nieco innym stylem. To oznacza, że inaczej rozmawiamy przecież ze swoim przyjacielem, inaczej z nauczycielem, a jeszcze inaczej rozmawialibyśmy na przykład z prezydentem czy z królową. A zatem właśnie to jest styl, ten sposób mówienia, sposób właśnie doboru środków językowych do tego, aby nasz język, nasz sposób wypowiadania się był adekwatny do sytuacji, w której się znajdujemy. No i teraz zastanówmy się, jakie są cechy dobrego stylu. Po pierwsze, jest on adekwatny do sytuacji. Po drugie, jest jednolity w obrębie danej wypowiedzi. I po trzecie, jest przejrzysty. No i cóż to znaczy, że styl jest adekwatny do sytuacji? Tak jak powiedzieliśmy, w zależności od sytuacji komunikacyjnej powinniśmy posługiwać się różnymi stylami. Ten sam komunikat można przekazać, posługując się właśnie różnymi stylami. Ponadto styl powinien być jednolity w obrębie wypowiedzi, to znaczy, że w obrębie jednej wypowiedzi nie zmieniamy stylu, chyba że jest to uzasadnione. Może być to uzasadnione na przykład, jeśli piszemy opowiadanie albo powieść i mamy różnych bohaterów, no i niektórzy bohaterowie posługują się na przykład bardzo kwiecistym językiem, a inni językiem potocznym. Wówczas oczywiście zmieniamy styl wypowiedzi, no ale jest to uzasadnione. Jeśli takiego uzasadnienia nie ma, wówczas cała nasza wypowiedź powinna być pisana w jednym stylu. No i oprócz tego styl powinien być również przejrzysty, to znaczy, że komunikat powinien być jasny. Celem takim podstawowym komunikatu jest przekazanie jakiejś informacji, a zatem jakiś przesadny, nieadekwatny styl nie powinien tego komunikatu zaburzać i zaciemniać, to znaczy sprawiać, że w końcu cała informacja staje się niezrozumiała, ponieważ skupiamy się po prostu na samym stylu.
No i teraz, jak wspomniałam, ten sam komunikat możemy przekazać, stosując różne style. No i jak to może wyglądać? Możemy na przykład powiedzieć: Luba, zechciej łaskawie wystąpić z domostwa. Możemy ten sam komunikat przekazać jako: kochanie, wyjdź proszę z domu, i możemy też powiedzieć: stara, wyjdź, wyjdźże z chałupy. Widzimy, że przekazaliśmy ten sam komunikat, mianowicie prośbę naszej bliskiej nam kobiety o to, aby wyszła z domu, no ale zrobiliśmy to na trzy zupełnie różne sposoby i każdy z tych sposobów może znaleźć so- swoje zastosowanie w odpowiedniej sytuacji komunikacyjnej. W zależności od sytuacji komunikacyjnej możemy wyróżnić pięć podstawowych stylów języka i są to styl naukowy, styl urzędowy, styl publicystyczny, styl artystyczny oraz styl potoczny. Nie będziemy ich tutaj szczegółowo omawiać, ponieważ każdemu z tych stylów poświęcony jest oddzielny film.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.